Niewiele wiemy o naszej matce założycielce, do tej pory wciąż szukamy o niej jak najwięcej dostępnych źródeł. Dlatego dzisiaj zabierzemy Was do jedynego miejsca, które wiemy, że z jej czasów przetrwało i w którym narodziła się dla Kościoła. Zapraszamy Was serdecznie do Kłobucka.
Słyszałam o tym, że siostra Aleksandra chodziła i szukała po różnych archiwach początków naszego życia zakonnego. I pewnego dnia, prawdopodobnie było to w październiku, jak ksiądz kardynał Macharski Franciszek miał imieniny, poszłam do niego z kwiatami, z życzeniami i tak się pożaliłam trochę, że tak mi bardzo przykro, że ciągle jakoś mamy problemy ze znalezieniem matki założycielki i jej początków. Dlatego też mówię, nie wiem, nie umiem, nie znam się na tym, co tutaj zrobić, żeby to jakoś szybciej posunęło się. A ksiądz kardynał mówi, no na pewno nie możesz siedzieć. Po prostu trzeba zabrać się do roboty, mówi. Trzeba przynajmniej utworzyć komisję historyczną. Ja ci w tym pomogę. No i mówi, słuchaj, musisz wybrać tam ze dwie, trzy siostry, które trochę na historii się znają i wziąć jakiegoś profesora, który jeszcze im pomoże. I tak się stało. W bardzo niedługim czasie właśnie na Radzie podjęłyśmy decyzję, że będziemy otwierać komisję historyczną. I otworzyliśmy tą komisję. Poszliśmy do księdza kardynała, on nam zatwierdził, pobłogosławił. I tak się zaczęło. Siostra Krystyna bardzo chętnie podjęła tę misję i z radością chodziła od archiwum do archiwum, szukała w Krakowie, w Warszawie, w Częstochowie, gdzie tylko usłyszała, że nawet pojechała do Rzymu, rozmawiała z ojcami Augustianami z Niemiec i powolutku zaczęła gromadzić wszystkie pomoce, które świadczyły o jakimkolwiek byciu, życiu gdzieś tam Matki Katarzyny z Kłobucka.
W 2018 roku siostry z naszego zgromadzenia udały się do Kłobucka z pielgrzymką dziękczynną za dar odkrywania Matki Katarzyny. W Kłobucku jest parafia Świętego Marcina, w której istnieje zachowana właśnie z czasów Matki chrzcielnica, w której, jak wierzymy, przy której ona została ochrzczona i w tym miejscu narodziła się tak naprawdę dla życia Kościoła. Było to rzeczywiście takie bardzo wzruszające, poruszające wydarzenie, które, myślę, zapadło w serca każdej z nas i którym do tej pory, jak do niego wracamy, a wracamy często, bo chrzest to jest ten pierwszy sakrament, który pogłębiamy również później przez nasze śluby zakonne. Myślę, że daje nam to wspomnienie również siłę do tego, żeby zmagać się z codziennością.
Chcielibyśmy bardzo, aby odkryć same początki, skąd znalazła się Matka Katarzyna w Krakowie, dlaczego z Kłobucka tutaj przyjechała, z kim przyjechała, ale jakoś ciągle mamy problemy, kłopoty i tych początków znaleźć nie możemy.